Witajcie, ludziska. Mam dla was jeszcze jedną malutką informację, natomiast jest to kiedy i co będę wrzucał. Wiecie, takie info, żeby nie było, że wrzucam tak niespontanicznie byle co, byle kiedy. A więc teraz się umawiamy na konkretne dni, konkretne filmy w konkretne dni i tak dalej, i tak dalej. Wy pewnie teraz to widzicie, to co ten, o czym gadam, cały ten plan, więc się nie przejmujcie, że wygląda jak wygląda, ale robiłem go na szybko iks de. A więc wiecie, ludziska, a więc tak to wygląda. Zaraz wam powiem, co będziemy kiedy robić, tylko sam to muszę odpalić. <laughs> Czekajcie chwilę. No tak, w poniedziałek mamy Doom trzy i Blue się nudzi. Wtorek znów mamy Dooma i znów Blue się nudzi. Środa Assassin's Creed trzy. Nie wiem, czy dobrze napisałem. <laughs> Piszę na szybko. I Dooma trójeczkę. Dooma mamy praktycznie cały czas. Czwartek wolne. Czwartek to temu mam wolne, ponieważ nie mam za dużo czasu, bo serio późno kończę szkołę. Tak szesnasta, szkołę kończę o szesnastej. Później jeszcze muszę iść pomóc rodzicom i tak dalej, i tak dalej. Więc wiecie, jak to wygląda, nie? Potem piątek Doom i Prince of Persia, która się niedawno ukazała. Tak mi się, wiecie, zachciało na padzie grać w coś. Pomyślałem, patrzę, o, Prince of Persia znalazłem w moich grach. No pomyślałem, a czemu nie, nagramy. Sobota, powraca nasz Black Side, ponieważ pan Desmelkomi go oddaje. I niedziela, Blue się nudzi. <laughs> A jakby inaczej. Hmm. Co by wam tu jeszcze powiedzieć? Możecie mi napisać, jak wam mija, mija, miał, mijają Mikołajki, bo dzisiaj są. Mam nadzieję, że dobrze. Że macie bardzo dużo prezentów, ludziska, bo ja jak na razie nie dostałem praktycznie nic oprócz mojej dziewczyny, która mi przesłała parę rzeczy. Nieważne co, nie muszę mówić. Ała! Głupie biurko. Nie przejmujcie się, to tylko moje biurko mnie chciało zabić. A więc, co by wam tu jeszcze takiego miałem powiedzieć? Czekajcie. Hmm. Pomyślmy. Aha. Yy, specjala na pięćdziesiąt widzów wrzucę w... wyjątkowo w sobotę, ludziska, bo już mam pomysł, co to będzie. Yy, tylko powiedzcie mi jeszcze jedno, wolelibyście... Albo nie. Zobaczycie sami. Ludziska, wiecie? Trochę dziwnie się czuję gadając sam do siebie, wiem, że mi to trochę dziwnie wychodzi. Bo mi wychodzi tak trochę dziwnie ten mój audiolog. Możecie podziękować Natalii za zrobienie nam takiego pięknego tła na audiologii. W ogóle mi się, mi się nawet podoba to tło na audiolog. Nie wiem jak wam, możecie napisać. Natalia robiła to tło.
Mam dla was jeszcze jedną zagadkę. Poszukajcie na tym tle czegoś dziwnego. Dokładnie tu ma być czaszka. Jeśli znajdziecie czaszkę, mogę wam nawet, nie wiem. Jeśli znajdziecie czaszkę na tym tle, będziecie dobrzy. Ja jej szukałem pół godziny i znalazłem tylko dopiero wtedy, gdy Natalia mi pokazała. <coughs> Sorry. Ale powoli chyba będę kończyć, a więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, łapkujcie, fapkujcie, chociaż nie musicie. Łyknę się jeszcze herbatki. Dobra, to jest ta sama herbatka, którą piłem w Prince of Persia i chyba kuźwa w Doomie. <laughs> Od wczoraj leży. Jeszcze ciepła w termosiku. Wiecie, ludziska? Hmm. Czekajcie, bo jeszcze muszę pomyśleć, czy na, czy na pewno mogę kończyć, czy... Hmm. Aha, i prosiłbym was o komentarze, szczególnie w Blue się nudzi, bo już nie mam w ogóle pomysłów, co nagrywać, a wy pewnie znacie jakieś fajne, ciekawe gierki, które warto by było zagrać w Blue się nudzi. Takie polecić i przypomnieć innym ludziom, wiecie, o to głównie w tej serii chodzi, żeby przypomnieć stare gierki, nowe gierki, żeby roz ten, ro, roz, roz, wiecie o co chodzi, kuźwa. Nie umiem się wysłowić. Mm, żeby w ogóle, no, rozsławić te gierki, żeby inni, którzy nie znają, poznali te gierki, albo którzy chcą zobaczyć, jak się w nie gra, zobaczyli, jak się w nie gra. Czy są fajne, jaka grafika, bo u mnie większość tych gierek chodzi praktycznie na najwyższych detalach. No, zwykle chodzi naprawdę na największych, bo mam akurat nowego kompa, więc wiecie. Komp z tego roku i gra by nie chodziła na najwyższych detalach. No ja pierdzielę, ciężko by to było. Na tym kompie szczególnie, a więc dobra, kończę tego audiologa powoli, bo już widzę, że praktycznie nagrywamy cztery, cztery minuty, no prawie pięć minut. Dobra, więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, łapkujcie, fapkujcie. Yy, żegnajcie ludziska. Bye, bye, pa, pa, arrivederci. Co tam jeszcze było? Ym, nom, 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 czekajcie, no muszę pomyśleć, dobra, pa, pa.